Cześć, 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 tu Jacek. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej mojej wycieczce rowerowej. Jest 12 kwiecień, wtorek, rok 2022. Ja dzisiaj wybieram się do miejscowości Konin, właściwie do aglomeracji konińskiej. Do samego Konina jednak do centrum nie wjadę, ponieważ mój jak gdyby zakończy się tutaj tuż praktycznie od Ślesina, od tej strony, od Pątnowa zakończy się moja jazda w Koninie, a potem tylko dotknę jeszcze kawałek. Ulica Rybacka jest celem podstawowym, następnie Jezioro Turkusowe, no i z Jeziora Turkusowego będę wracał. Którędy pojadę? Po wielu, wielu tam, powiedzmy tam, bo tam można powiedzieć, myśleniach stwierdziłem, że pojadę na Szczytniki Duchowne, następnie Nową Wieś, pokrótce Folwark, następnie Skurwaczewo, Orchowo, Budzisław Kościelny, a więc tędy przejadę, potem przez Kleczew, no i tędy pojadę. Wracał będę przez Kazimierz Biskupi, Cienin, Słupce. Rower na razie ok, temperatura bardzo niska, bo dzisiaj trzeba powiedzieć, że alter pogodowy zakładał około 0 stopni, nawet w nocy był przymrozek, około 3-4 stopni na minusie, w związku z tym ja wyjechałem trochę później, aby tego mrozu uniknąć. Jest co prawda godzina 7, a więc około godziny 7, a więc myślę, że do godziny 19 przyjadę, myślę, że nawet szybciej. Za chwileczkę zakładam słuchawki, za chwileczkę pykam zdjęcie. No i kiedy kolejne wejście, jeśli pytacie, nie wiem, nie mam pojęcia, kiedy będzie kolejne wejście, skąd nakręcę kolejny film, ponieważ jak to bywa z moim aparatem, to jest z nim po prostu problem, bo te baterie nie wytrzymują niskich temperatur. Jedzie właśnie pociąg, ale to już tam powiedzmy sobie szczerze. Ja jestem na granicy, na rogatkach Gniezna, a więc mam nadzieję, że dzisiejszy film także Wam się spodoba i także zaspokoi Waszą ciekawość rowerową. To będzie trasa na około 160-170 km. Po przekroczeniu 150 km nie będę dalej myślał, żeby dobijać, bo te 150 jest jak gdyby kryterium w tej chwili dla mnie osobiście podstawowym. No dobrze. Tradycyjnie dzisiaj popełniłem też jeden błąd od samego rana, ale to już tam się nie cofałem do domu, bo zapomniałem chusty pod gardło, która rzeczywiście wtedy dużo pomogła. No i to by było na tyle. Dobra, to w takim układzie do zobaczenia. Trzymajcie się do kolejnego wejścia. Cześć, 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 tu Jacek. Witam Was bardzo serdecznie z miejscowości Orchowo. Właśnie jestem na wjeździe do miejscowości Orchowo, która znajduje się w powiecie słupeckim. Jest na liczniku 41 km, średnia 19,5. Jedzie się świetnie, jedzie się super, wiatru praktycznie nie ma, albo lub jest tak słabo wyczuwalny. Ja też dzisiaj z tym wiatrem jeżdżę, praktycznie jadę cały czas z wiatrem. Momenty były, kiedy jechałem pod wiatr. No i cóż mogę powiedzieć, widać, że to jest dzień roboczy. Ruch na drodze łączącej Trzemeszno z Orchowem bardzo duży, co po chwilę jakiś samochód. No ale ja oczywiście pojechałem boczną drogą. Teraz będę miał taki dłuższy odcinek, kiedy pojadę główną drogą, no ale na to powiedzmy się tam w żaden sposób nie poradzi. Jedzie się świetnie, jestem kondycyjnie, widać, że przygotowany do tego sezonu. To, co było w zeszłym roku, to było jakiś tam zespół pokowidowy najprawdopodobniej, bo było ciężko faktycznie w tym kwietniu jechało się, jeszcze się jeździło bardzo ciężko.
No dobra, rower się spisuje świetnie, odpukać jak do tej pory, więc daj Bóg, żeby to wszystko było fajnie i super. Dobra, ja powoli jadę, nie mam żadnego posiłku, tutaj nie mam żadnej przerwy. Kolejny postój w Kleczewie. Aparat paradoksalnie odbił, muszę tylko tutaj na chwileczkę może, a może banana w sumie zjem, bo jest fajnie. Bo jest fajnie. No dobra, tak jak mówię, od Gniezna tutaj do Orchowa bardzo bezpieczną drogą, każdemu polecam, przez Szczytniki Duchowne, Kędzierzyn, Nową Wieś, następnie przez Czuskołoń, Folwark, Kołaczkowo, następnie przez Sokołowo, Ostrowite Prymasowskie, Kinno, Skurłaczewo, no i tak się po prostu tutaj dojeżdża bardzo fajną drogą, cichą, spokojną. No i teraz właśnie no znowu jedzie tir, więc kończę tą chwilowe wejście. Dobrze, no to by było na tyle, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym wejściu. Cześć, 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 tu Jacek, witam was bardzo serdecznie. Dojechałem właśnie do Kleczewa, a więc do miejscowości, którą dzisiaj miałem, jak gdyby była jeden z punktów na mapie mojej dzisiejszej wycieczki. Kolejny będzie ulica Rybacka w Koninie, Jezioro Turkusowe w Koninie. No i ostatnim punktem dzisiejszej wycieczki będzie stacja kolejowa w Cieninie. Sytuacja w tej chwili wygląda w ten sposób. Bardzo piękna pogoda, kapitalne warunki do jazdy, no wręcz po prostu no niebotyczne, bo dawno tak się nie zdarzyło, że się tak świetnie jechało, średnio około 20, pomimo tego, że było rano zimno, ja się zabezpieczyłem, ale po prostu dzisiaj się cudnie, w ogóle nie ma wiatru, powietrze praktycznie stoi, on jest tak minimalnie odczuwalny, kiedy jadę pod wiatr według tych statystyk, tak, według tego prognozy, który widzę, no ale ogólnie się jedzie cudnie. Ja czuję się świetnie, rewelacyjnie, to mnie głód bierze, no ale poczekam do ulicy Rybackiej, tam zrobię klasyczny odpoczynek. Rower się także spisuje świetnie, więc nie ma dzisiaj co narzekać podczas dzisiejszej wycieczki. Ja dalej przypomnę Kleczew, może powiem, nie przypomnę. Kleczew miasto około 5000 mieszkańców, znajdujące się już w powiecie konińskim, no i tu obok jest praktycznie Konin. Dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia na kolejnym wejściu. Cześć, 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 tu Jacek. Witam Was bardzo serdecznie. Znajduję się już przy kanale, który łączy bezpośrednio jezioro Gopło z rzeką Wardą. <clears throat> Na liczniku 82 km 50, godzina 11:25. Średnia prędkość w tej chwili wynosi moja 19,5 km na godzinę, a więc jest to średnia jak najbardziej dopuszczalna. To jest tak naprawdę miejsce docelowe mojej dzisiejszej wycieczki. Chciałem zobaczyć właśnie to miejsce niezwykłe, jak mawiał kolega Stasiu. I takim miejscem wydaje być się. No, oczywiście mamy początek kwietnia, znaczy połowę kwietnia, ale jeszcze tutaj te nie jest nic zazielenione, a więc ten krajobraz jest bardziej takim jeszcze pozostałości po zimowej, taki wczesnowiosenny, ale też tych dni ciepłych nie było za dużo. Opadów też nie było za dużo. Jedzie się super, jedzie się rewelacyjnie, jedzie się po prostu bombowo.
No i ten widok jest naprawdę fajny. Tak, ja nie powiem, że jest jakiś wyjątkowy, ale warto sobie taką wycieczkę właśnie tutaj w to miejsce zrobić. Cóż dalej będę robił? No teraz zjem, teraz tradycyjny odpoczynek i zacznę powoli wracać do Gniezna. Co do wiatru, co do pogody, mam dzisiaj po prostu są warunki, są po prostu idealne do jazdy rowerem. Kompletnie nie ma wiatru. Ten wiatr jest tak minimalny, ja jechałem pod wiatr w ogóle tego nie czując. No i teraz będę jechał w kierunku Konina, potem Kazimierza Biskupiego, no i troszeczkę tak nudniej spróbuję dojechać do Cienina na stację kolejową, a potem już w kierunku drogi, która łączy Słupce z Orchowem i tam podejmę decyzję potem co dalej. Myślę, że będę tam koło godziny 14 minut 30. Dobra, jeszcze taka sprawa techniczna, może nie techniczna, warto po drodze pić, bo ja mam taki niedobór picia, nie piłem praktycznie nic po drodze i w tej chwili bardzo mocno mnie się chce pić. W związku z tym za chwilę zrobię sobie i także pożywienie, także za chwileczkę bułka, nie bułka, 4 skibki chleba plus banan. Tak, plus banan musi być. I do tego popiję herbatą, mam nadzieję, że ta herbata od godziny 6 jeszcze troszeczkę jest ciepła. Dzisiaj ta herbata była niepotrzebnie robiona, ale dobrze, że była wzięta. No dobra, to by było na tyle mojego gadania. 82,5 km, ta średnia w granicach 20 km na godzinę, będzie może troszeczkę mniej. No i generalnie jestem bardzo zadowolony, nic mnie nie boli, kompletnie nic. No może ręce trochę, ale to inna sprawa. Miałem coś jeszcze powiedzieć? Tylko sobie przypomnę. A, Waldka Szygendę pozdrawiam, który tutaj w Koninie mieszka. Jacka Kwiatkowskiego, bo też jest mieszkańcem, nie wiem, czy jeszcze mieszka, czy nie mieszka, w każdym razie tutaj do Konina też do niego przyjeżdżałem, póki Jacek jeszcze nie był posłem. Oczywiście ten kontakt się do dnia dzisiejszego nie urwał. No dobra, co mogę więcej powiedzieć? Chyba nic więcej. No tak, chyba nic więcej. Konin bardzo duże miasto, ale nie chodzi o wielkość, a nie o liczbę mieszkańców. Troszeczkę się nagadałem. Idę, dajcie mi już odpocząć, idę sobie zjeść, idę się przygotować do drogi powrotnej. Cześć, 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 tu Jacek, witam Was bardzo serdecznie. Ja znajduję się nad jeziorem Turkusowym, które znajduje się i jest w administrowaniu zespołu elektrowni Pątnów Adamów Konin. To jest w tej chwili miejsce, do którego jest zakaz wstępu, w związku z tym ja nie chcę wywołać wilka z lasu, że ktoś mnie za chwilę tutaj przyjdzie, mandat mi wystawi, że się nielegalnie poruszam i tak dalej, nie będę prowokował, bo to różnie za chwilę mi ktoś padnie i za chwilę dostanę kwita. Przyjechałem tu, w sumie jechałem tylko tam jakieś 15 minut z poprzedniego miejsca, a więc tu się w tej chwili znajduję. No i za chwileczkę z tego miejsca już jadę w kierunku Gniezna. Ja nie wiem, czy to dokładnie widać to jezioro, ale faktycznie taki powiedzmy gdzieś tam ten turkusowy, widać ten turkus. No dobra, to w sumie ten krótki, krótki tutaj naprawdę postój. Rowerek się spisuje znowu świetnie. No ale ja mam zawsze kryzys po jedzeniu, jak najem się, to potem mam kryzys, nie mogę się pozbierać emocjonalnie, aby ruszyć dokładnie do dzieła. No dobra, wiatr, który miał wiać, właśnie.
I to mnie denerwuje często i to jest najgorsze, co może być, bo nastawiłem się na wiatr, który powinien się w tej chwili obrócić i powinien mi wiać od strony południowo-wschodniej, a on jest cały czas niestety zachodni. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że będę miał za chwilę wycieczkę pod wiatr. A spodziewałem się, że w kierunku Gniezna pojadę z wiatrem. No miejmy nadzieję, że to jakoś ten wiatr jeszcze zdąży obrócić, chociaż on jest tak minimalny z drugiej strony, że ledwie wyczuwalny. Nie wiem, na ile to było widać na filmie, a więc no, jak ktoś chce to zobaczyć, to tu zapraszam rejon ten Konina, dojechać sobie pociągiem do Konina, autobusem tutaj podjechać i niedaleko jest przystanek autobusowy i tutaj można zajrzeć. Cześć, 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 tu Jacek, witam Was bardzo serdecznie ze stacji kolejowej w Cieninie. Pierwszy raz jestem rowerem na tej stacji. Ta stacja znajduje się przy linii kolejowej, jak każdy wie, Poznań-Warszawa, na odcinku Konin-Słupca. To był zamierzony był plan taki, żeby tu się zatrzymać na chwilę, żeby tu na chwilę przyjechać, żeby tu na chwilę odpocząć, zrelaksować się, no i przed ostatnią turą, jak gdyby w kierunku domu nabrać siły witalnej. Teraz stąd pojadę nieco okrężną drogą do Mielżyna, ponieważ nie chcę wjechać na drogę krajową 92, no co jest zrozumiałe, bo jednak lepiej czasami godzinę później przyjechać do domu, a być bezpiecznie. Poza tym ta droga jest bardzo nudna, a tutaj będę miał co po chwilę jakieś kręty, wykręty, zakręty, a więc bardzo ciekawie ta droga się powrotna zapowiada. Zaraz sobie doładuję też telefon, bo telefon paradoksalnie, który mam muzyki słucham, on się troszeczkę w tej chwili psuje, znaczy psuje się, bateria się wyczerpała po prostu. Bardzo słabo dzisiaj trzymie, no ale tak czasami jest. Przede wszystkim dzisiaj mnie aparat nie zawiódł, pomimo tego, że rano było zimno, jak już mówiłem na wstępie, że miałem pewne obawy. No cóż, więcej można powiedzieć. Jazda w dniu roboczym ma te plusy i minusy. Trudno tutaj wyrokować, co jest plusem. Na pewno dużym plusem jest to, że są po drodze wszystkie sklepy czynne i można spokojnie w razie braku płynów podjechać, kupić i spokojnie można do tego Gniezna uzupełnić braki. Natomiast no, były też sytuacje, które tutaj było kręcony film, kiedy pojechałem do Wągrowca, pojechałem do Damasławka, ja nie mogłem znaleźć sklepu, a tym bardziej w ogóle, żeby się napić. Wtedy pamiętam ten straszny upał, ja wtedy skracałem maksymalnie trasę, żeby tylko parę kilometrów wyjechać. Dzisiaj owszem też był plan wyjechać o godzinie 5, tylko stwierdziłem, że to jest bez sensu, ponieważ wyjazd o godzinie 5, a 7, a potem to zmęczenie, które jest po drodze, no to też niejako ma się dwojaki sposób. Dobra, ja pakuję się do sakwy, jest godzina 13:50, chciałbym do godziny 15:30 dojechać już do miejscowości Mielżyn. To by było na tyle z mojej strony. A, jedzie się idealnie, pogoda super, właśnie zobaczcie, ściągłem kurtkę puchową, <laughs> a więc to jest w ogóle absurd jak dla mnie. No i ściągłem przede wszystkim podkładkę, którą miałem do kasku, która miała mnie chronić przed wiatrem, przed zimnym wiatrem. Teraz już mi to na pewno nie będzie potrzebne. Ładuję telefon i śmigam. Trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym wejściu.
Cześć, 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 tu Jacek. Jest godzina 15:15. Jestem w miejscowości Staw. No i sprawa się rypła, bo miałem jechać do Mielżyna, ale jak zobaczyłem trasę, którędy mnie nawigacja poprowadziła, to uznałem to za kompletny bezsens i jechać drogą gruntową, no to był kompletnie, kompletnie to się miało sens przy tych 8 km. Ja czuję się w gruncie rzeczy bardzo dobrze po tych 134 km. Nie robię sobie też nawet napinki czasowej, bo jest dopiero godzina, tak jak wspomniałem, po trzeciej chwili. A więc tak, żeby dojechać w ciągu 3 godzin, chciałbym te 30 km pokonać. 30 km, to 30 z hakiem zostaje do celu mojej podróży. Chciałbym to dojechać w sumie w granicach godziny 18. Jak będę jechał? Otóż nawigacja, wycwaniłem się trochę na tym przejeździe, nigdy tego nie praktykowałem, wolałem myśleć, ale wybaczcie, no czasami warto sobie tam to ma włączyć, człowiek jedzie bardziej skupiony faktycznie na tej jeździe i troszeczkę inaczej tego wszystkiego tutaj doznaje satysfakcji przejazdu. Nie trzeba myśleć, jak jechać, tylko po prostu sama nawigacja prowadzi. Ja widziałem, że tam jest Jarząbkowo, ja widziałem, że tam jest na pewno Czechowo. No jak już wjadę w powiat gnieźnieński, to już powiem, że okej, super, fajnie, udało się. Nie wiem, ile wyjdzie kilometrów, bo mam 134, ja tu 20 kilometrów do Potrzymowa, tam jest 154, no 16 kilometrów z Potrzymowa, no nie wiem, no. Trudno powiedzieć, no na pewno jeśli to będzie jakaś tam potężna ilość, jak będę przekraczał Gniezno, na pewno jeśli to by było w granicach nawet 8 km, no to wybaczcie, ale to się mija z celem, ale chyba tak faktycznie gdzieś tam będę w granicach, wyjdzie 165 km, bo takie jest moje mniej więcej w tej chwili wyliczenie. No dobra, ja wsiadam na mojego Cadillaca, <clears throat> na mojego Rolls Royce'a, napiję się jeszcze i śmigam dalej. A z tyłu w oddali, ja nie wiem, czy to widać tutaj, bo może i widać. Zatrzymał się pociąg na stacji Wólka. No, nie wiem. Trudno mi powiedzieć. Ja w każdym razie go tutaj widzę. Aha, pogoda jest bardzo fajna, ten wiatr faktycznie. Trudno powiedzieć, jak on wieje. No mi w tej chwili chyba on wieje, troszeczkę zaczyna faktycznie wiać od tego południowego wschodu, a więc się przestawił, więc podejrzewam, że za chwileczkę będę go dostawał w plecy. Co do asfaltu, bo to jest też ważna rzecz, no jest taki, są takie kamienie na tym asfalcie. Potem się naprawdę paskudnie jedzie. Ja to potem tak nie lubię jeździć, no ale co mam poradzić? Pewnie jeszcze długo, długo, zanim tu nie będzie normalnego asfaltu. No dobra. To by było na tyle. Trzymajcie się do wejścia, które będzie już ostatnim wejściem. Cześć, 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 tu Jacek. Witam Was bardzo serdecznie na ostatnim moim wejściu podczas dzisiejszej rajzy rowerowej. Jest godzina 17, minęło 10 godzin mojego wyjazdu. Ja mam przejechane blisko 160 km, a więc zgodnie z planem, z tym, który jest założony, więc zgodnie z założonym planem. Średnia około, no, 19, delikatnie powyżej 19, to tam średnia, ta najmniejsza akurat dzisiaj sprawa, bo jeśli chodzi o to, czy jestem w stanie przejechać 170 km i powiem tak, jestem mega zadowolony ze swojej dyspozycji. Forma jest wręcz kapitalna, niesamowita, wyśmienita, no po prostu cud. W takiej formie jak dzisiaj mógłbym przejechać 400 km, musiałbym mieć tylko inny rower z cienkimi kołami i na pewno dałbym spokojnie radę.
Wyjechałem z Gniezna, było bardzo zimno, rękawiczki, dodatkowe skarpetki, dodatkowe kalesony i jechałem pokrótce Nowa Wieś, potem jechałem przez Ostrowite Prymasowskie, Orchowo, potem przez Kleczew, tutaj przez Budzisław jeszcze Kościelny szybciej, potem Kleczew, potem do Konina, z Konina pojechałem na Kazimierz Biskupi, no i potem już przez Cienin, Słupcę, Strzałkowo, Staw, Gorzykowo, Karsewo zjechałem do Gniezna. Co warto podkreślić podczas tego wyjazdu? To bardzo istotne, bardzo mało jedzenia zużyłem, bo od wyjazdu z domu zjadłem tylko dwa banany, dwie skibki chleba, nawet słodkiego nie jadłem, nie było takiej potrzeby energetycznej, a więc to, co w tej chwili stosuję, więc unikanie napojów kolorowych, gazowanych, one są po prostu, no tutaj naprawdę, naprawdę widać, że ten apetyt tak nie rośnie. No i się bardzo z tego powodu cieszę. Cóż mogę powiedzieć, no rower się spisał świetnie, tak, ja czuję się świetnie, rewelacyjnie. Na ulicy Wrzesińskiej duży ruch, no muszę stąd wyjechać, muszę ten kawałek się do Gniezna tutaj przemęczyć, to za chwilę naprawdę nastąpi. No i to w sumie by było tyle, tak podsumowując, 170 km na pewno wyjdzie, bez zbędnego dokręcania, więc około 17:30 powinienem być w domu. No okej, no tych postojów troszeczkę potem się porobiło po drodze, no bo jednak dojście do Jeziora Turkusowego, tam dzisiaj troszeczkę postój w tym punkcie, w którym byłem na ulicy Rybackiej. Ta średnia też jest poniżej 20, więc to też ma istotne znaczenie, istotny wpływ na to, że było. No ale ja życzę każdemu, żeby każdy przejechał. Tu nie chodzi o średnię, powiedziałem, w tym roku koniec walki o średnią. Jeśli nie będzie średniej, powiedzmy, poniżej 22 też, no to powiedzmy sobie szczerze, też jak gdyby nie wybiorę się na rajd rowerowy do skoków. Chyba tam w ogóle nie pojadę. No dobrze. Jakie plany najbliższe? No czekamy na alter pogodowy, żeby się poprawił, bo on drugi dzień świąt pokazuje fatalną pogodę, ale też to nie będzie jakaś specjalna duża liczba kilometrów. Potem jeśli będzie ten dzień któryś wolny, to wtedy rzeczywiście będę chciał już zaatakować 200, a dzisiaj na dzień dzisiejszy jestem w stanie. Bo rano też nie było problemu, bo też nie wyjechałem wcześniej, powiedzmy o tej trzeciej, czwartej, tylko rzeczywiście się wyspałem o tej 7 godzinie, byłem przygotowany do jazdy. Ja kończę ze swojej strony. Mam wielkie obawy jechać ulicą Wrzesińską, uwierzcie mi. No ale cóż, przejechać muszę, bo inaczej alternatywnej drogi nie ma. No i to by było w sumie na tyle. Pogoda dopisała, praktycznie bezwietrznie, ten wiatr tak minimalny dzisiaj był. Aplikacja, która pokazywała ten wiatr południowo-wschodni. Czy on taki był? Nie wiem, przy takiej wietrze jak był dzisiaj, to ja naprawdę nie jestem w stanie tego sprawdzić. Dziękuję tym wszystkim, którzy obejrzeli drugi film, drugą rajzę, rajdę, nie wiem jak to zwał, tak zwał, ja to rajzę nazywam, ale to w sumie są wycieczki rowerowe. No i tutaj dziękuję tym wszystkim, którzy oglądają kanał, bo fajnie robić coś naprawdę w wielkiej formie amatorskiej, no bo to jest typowa amatoryczna. Jeśli chodzi o jakieś uwagi dotyczące kręcenia filmów, proszę bardzo, ja staram się tutaj być wobec siebie krytyczny, ale staram się być realny, ja nie jestem w stanie inaczej tych filmów kręcić, nie chcę wprowadzać totalnej reżyserki, aby za chwilę film, już nie będę tutaj nazywał, kto na internecie, po prostu totalna reżyserka i tak naprawdę mamy jakieś tam uskoki, przejazdy. Więcej zabawy z tym wszystkim jest jeszcze tak naprawdę niż to, co się tutaj dzieje. No dobra, ja już kończę to podsumowanie. No, wypiję do końca napój, opróżnię butelkę z wodą i ruszam do domu. Dla bezpieczeństwa ściągłem także słuchawki, no bo to jednak jest Gniezno. Ja muszę słyszeć, co się dzieje. Czeka mnie troszeczkę falowana ulica Wrzesińska, no ale myślę, że w granicach godziny 17:30, 17:45 będę już na miejscu. To tyle z mojej strony. Przemawiał dla Was Jacek Walkowiak. Życzę wszystkim udanego sezonu rowerowego i tych ambicji, i tych przemywania własnych słabości. I nie ma gadania. Nie mówcie tylko, że pojedziecie, bo tu dotyczy jednego z moich kolegów, niejakiego Marcina, który mówi, że pojedzie, pojedzie, a tak naprawdę on nie pojedzie, nic nie zrobi ze sobą, nic nie pojedzie. Nie mówcie, jedźcie, zrealizujcie swój plan, a potem się tym pochwalcie, bo ja oczywiście, to ja mam tendencję, że mówię, ale ja wiem, że u mnie nie ma słowa nie. Jak jestem nastawiony na jazdę, to jestem nastawiony na jazdę. To by było na tyle. Trzymajcie się, bo tutaj mnie zagłuszają samochody. Do tyle z mojej strony.